Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dziś horoskop dla skorpionów na sierpień. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, napisz na adres tarocistkaewelina@gmail.com, a ja na takie pytania odpowiadać będę albo w filmiku na YouTube, albo drogą mailową, albo w wiadomości głosowej. Przypominam o trwającej wakacyjnej ofercie. Dwa pytania w cenie jednego, to jest 30 zł, to nie są duże pieniądze, a warto skorzystać. Natomiast osoby, które chciałyby skorzystać z sesji indywidualnej ze mną, 30-minutowej lub godzinnej, zachęcam do napisania do mnie w celu uzgodnienia terminu takiej sesji. Moi drodzy, w komentarzu pod filmem podałam link do mojej strony, gdzie znajdziecie cennik, także warto się z nim zapoznać. Znajdziecie mnie na Facebooku, na Instagramie, także zapraszam. No dobrze, przejdę do kart i zobaczmy, co czeka skorpiony w sferze zawodowo-finansowej. Najpierw sfera zawodowo-finansowa. Powiem tak, bardzo dobrze to wygląda, bardzo dobrze to wygląda. Pokazują mi się i pieniądze, i uregulowane sprawy zawodowe. To są i kontrakty podpisane, jakieś umowy, ogólnie spełnienie. Tutaj skorpiony poczują w końcu spełnienie w sferze zawodowo-finansowej. Bezpieczeństwo, również bezpieczeństwo. Może za sprawą podpisania pewnych dokumentów, może za sprawą osób tutaj gdzieś, które Wam w jakiś sposób będą chciały pomóc. I pieniądze, i bezpieczeństwo, i pozamykanie pewnych spraw również. Także to może mieć związek albo z rozpoczęciem biznesu, albo przypływ klientów bądź pieniędzy, takie ruszenie z miejsca jakby w istniejącym już biznesie. Może to być również nowa praca, bardzo opłacalna praca też, tak? Także tutaj mi się pokazują Wasze marzenia w kwestiach finansowo-zawodowych się spełnią. Może nie do końca tak, jakbyście tego, jak sobie myśleliście, że się spełni, ale ostateczny rezultat jest bardzo satysfakcjonujący. Także tutaj naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Osoby, które na przykład, też mi się nasunęło, starają się o jakieś kredyty, pożyczki, takie sytuacje również zakończone będą sukcesem. Także cokolwiek by to nie było, będziecie mieli poczucie spełnienia i zadowolenia, i bezpieczeństwa, tak? Sprawy uczuciowe również spełnienie, spełnienie. Także pod warunkiem, no właśnie, tutaj nie poddawajcie się w pewnych kwestiach, tak? Czy to jesteś osobą samotną, Może nie samotną, czy to jesteś singlem, singielką, czy to jesteś osobą, która jest w związku, to karty pokazują, nie poddawaj się, nie poddawaj się. Niezależnie od tego, co się działo w Twoim życiu uczuciowym, no właśnie karty mówią, wszystko, o co zabiegałaś, zabiegałeś, walczyłaś, będzie zwieńczone sukcesem, pod warunkiem, że się nie poddasz, tak? I tutaj mi się pokazuje duże spełnienie i miłość. I jeżeli jesteś w związku, to karty mówią no właśnie o tym, żeby się nie poddawać, może nie rezygnować z tego związku. Jeżeli związek generalnie jest dobry, ale jakieś zawirowania były w nim ostatnimi czasy, to tutaj warto byłoby nie poddawać się, tak? Zawalczyć o ten związek. I no jest spełnienie, jest miłość. Osoby, które nie mają tej drugiej połówki, to może nie połówki, nie, bo jesteśmy całością, a nie połówkami. To się tak potocznie mówi, ale nie. Osoby, które nie mają tego partnera czy partnerki, jest duża szansa, że w Waszym życiu pojawi się ktoś, kto będzie w stanie obdarzyć Was miłością, opieką taką, jeżeli jesteś kobietą, tak? I tutaj mi się pokazuje związek właśnie z osobą, która, z taką właściwą osobą, no właśnie, z taką właściwą osobą. Ktoś, kto możecie poznać tą osobę i po pewnym czasie stwierdzicie, tak, to jest to, to jest ta osoba, to jest ta osoba, wspólne zainteresowania, poczujecie się właśnie tak bezpiecznie, dobrze, poczujecie się osobami kochanymi też, tak? Także tutaj życie uczuciowe również wygląda dobrze, ale nie zniechęcajcie się i zawalczcie o swoje, nie rezygnujcie, o może tak, nie rezygnujcie, bo to się Wam opłaci. W sensie, jeżeli jesteś singielką, tak, i nie poddawaj się, chociażby tutaj myślami, że coś dobrego może Cię jeszcze w życiu uczuciowym spotkać. Tak, spotka Cię. Tylko uwierz, wierz w to, tak? Ogólna energetyka to tutaj mi się pokazuje, drogie skorpiony, generalnie przyjemnie, bo i uczucia są, i uczucia, i rozum są w takiej równowadze tutaj. Jest taki balans zachowany przy jednoczesnym przechodzeniu z jednego będziecie zamykać pewien chapter, pewien etap swojego życia i przechodzić będziecie w drugi etap swojego życia, tak? Także tak jakby pewien rozdział waszego życia już się zakończył. Może to przejście może być takie trochę bolesne, takie niekomfortowe. Także tutaj jest też wyjście ze swojej strefy komfortu, mi się pokazało. Wyjście ze swojej strefy komfortu. I pamiętajcie, żeby się nie poddać i żeby ufać. To jest dla Was dobre. Ufajcie. To jest dla Was dobre, ponieważ doprowadzi Was to do lepszego brzegu, do tej lepszej przyszłości, tak? Także kochani, bardzo ładne karty. Ja oczywiście życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w sierpniu. Jeżeli filmik się Wam podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.